Cześć, Marcin Kowalik z Affiliando, przed Wami w kolejnym odcinku czwartkowego zarabiania. Dzisiejszy program partnerski, który sobie w kilku słowach omówimy, to program partnerski Vision Express. Znana marka na rynku, ale najpierw kilka informacji o produkcie i o tym programie partnerskim. Vision Express, reklamujemy sklep internetowy, co ważne, gwarancja najniższych cen. Dla klientów też jest dodatkowym atrybutem to, że mogą oni skorzystać z darmowej dostawy kurierem. Są to najnowocześniejsze produkty dla oczu. No i tak jak mówiłem, jest to bardzo znana i rozpoznawana marka, co może Wam pomóc w prowadzeniu tej kampanii na, na Waszych stronach, w uczestnictwie w tym programie partnerskim. Model wynagrodzenia, w ramach którego współpracujemy z wydawcami w programie partnerskim Vision Express w Affiliando, to jest płatność za sale. Wynagradzamy wydawców prowizją dwadzieścia złotych za, za sale'a. No i strony internetowe, które zapraszamy z otwartymi ramionami do tego programu partnerskiego, to są strony internetowe o tematyce zdrowie, uroda, no i też te poświęcone kobietom i mężczyznom z takimi też tematykami. Zapraszam Was serdecznie jako wydawców do uczestnictwa w programie partnerskim Vision Express w sieci afiliacyjnej Affiliando. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, piszcie do nas na maila info małpa affiliando kropka p l, do mnie lub do Jacka, na pewno chętnie Wam pomożemy. Jeżeli macie pytania, to piszcie pod tym filmem w komentarzach. Cześć!